Uderzeniu prawdopodobnym narty w kolano, to się potwierdziło. To kolano jest stłuczone, ale to już było optymistyczne, że Adam Małysz o własnych siłach doszedł do, do domku skoczków narciarskich w tym miasteczku. No i mamy nadzieję, wszyscy bardzo na to liczymy, że ten upadek, yy, że ta kontuzja nie będzie poważna, że Adam Małysz będzie mógł szybko wrócić do pełnej formy.
No ja też tak myślę tu z y, opinii lekarza i z tego, co tu słyszeliśmy, co Adam mówił, a także z analizy tego upadku, wynika, że właśnie naj, najprawdopodobniej uderzył mocno w kolano. Ten ból, tak jak mówię, najpierw jest bardzo duży, więc nie wiadomo, czy się coś urwało, naderwało, czy tylko od uderzenia. Jeżeli to jest tylko stłuczenie, no to na szczęście y, tak to wygląda, a myślę, że tak naprawdę jest, no to, no to powrót Adama do, do skakania będzie niedługo.
Mówiłem, że smutek gdzieś tutaj miesza nam się z radością. Smutek to ta informacja oczywiście o upadku Adama Małysza i ewentualnej kontuzji, ale mamy nadzieję, że wszystko potoczy się już dobrze. A radość? No radość związana oczywiście z tym, że liderem po pierwszej serii jest Kamil Stoch po bardzo dobrym skoku. Kamil Stoch, który mamy nadzieję, no gdyby odwołana została druga seria, byłby zwycięzcą. To byłoby coś niesamowitego. Zwycięstwo Adama Małysza w piątek i triumf Kamila Stocha. Na razie liderowanie po pierwszej serii w niedzielnym konkursie.
No jest pewna dramaturgia tutaj tego dzisiejszego konkursu, dlatego no, że Adam upadek, prawda, czyli pogrzebane szanse wynikowe, na szczęście kontuzja wygląda, że nie jest zbyt poważna, ale zastępuje go natychmiast jego kumpel, przyjaciel z zespołu.
Niewątpliwie. Kamil Stoch, Kamil Stoch, który jest liderem, tak.
Kom, teraz komunikat. Teraz komunikat ogłaszają jakiś.
Drodzy Państwo, a to dlatego, że zarówno Adam Małysz, ponieważ obok Adama Małysza pamiętamy, upadek zaliczył również Emanuel Cedal. Obaj ci skoczkowie mieli
Będzie konkurs kontynuowany, proszę Państwa, zatem tak jak wcześniej widzieliśmy, o piętnastej pięćdziesiąt pięć zapowiadany był początek drugiej, drugiej serii, serii finałowej. Czekamy zatem na te rozstrzygnięcia i oczywiście trzymamy kciuki za Kamila Stocha, by ten drugi skok w finale niedzielnego konkursu był równie dobry jak ten pierwszy i dał mu zwycięstwo, miejsce na podium. To byłoby naprawdę piękne. Zostańcie Państwo z nami. Za moment Włodzimierz Szaranowicz i finałowa seria tego konkursu.
Polacy są coraz bardziej zestresowani i przemęczeni. Naukowcy alarmują, stres ma negatywny wpływ na kondycję naszego serca. Panie profesorze, jak radzić sobie ze stresem i jednocześnie chronić serce?
Stosować Neomag Cardio. Neomag Cardio to duża dawka magnezu, który wspomaga odporność na stres, a także głóg i potas, które dodatkowo wzmacniają i chronią serce.
Neomag Cardio to skuteczna ochrona serca przed stresem.
Polecam również Neomag Forte, numer jeden z podwójną dawką magnezu.